Dobra.
W ramach odwiecznej walki dobra ze złem, w obronie
W ogóle Kamo mi powiedział, że tutaj trzeba iść, ja bym się nie domyślił. Ja myślałem, że to jest witraż. Cierpię widząc, albo nie wiem, co mam zrobić.
Piszecie tylko, że nie jest dobrze, ale nie mówicie, albo mówicie mi o sam ułóż, co mam ułożyć?
Spodziewałem się ciebie, ale jeszcze nie w tej chwili.
O, uwielbiam glitche.
Szybko ci poszło.
Wii, wii, wii. Musisz znać czar do obrony przed Belzebub, bo inni mogą ci nią zaatakować. Mieliby użyć mojej waifu przeciwko mnie, wzięliby Belzebub za kostki i zaczęliby nią tak wymachiwać jak śmigłem i próbowaliby mnie nią uderzyć. No wtedy przydałaby mi się tarcza przed muchami, ale... C od czarodzieja wygląda jak hełm. No taki złoty hełm z Minecrafta trochę. Jak to dobrze, że gdy Kretes się obija o rzeczy, to nie dostajemy damage'a. Też kiedyś na damage mówiliście damage. Słowa angielskie, które my całe życie myśleliśmy, że wymawia się inaczej niż się je wymawia. Więc innym takim słowem było słowo rana, czyli wound. Dopiero parę lat temu dowiedziałem się, że wypowiada się to wound. Zawsze myślałem, że czy mówi się to wound. Przy czym, tego co się orientuję, istnieje słowo, które zapisuje się tak samo jak wound, ale właśnie wypowiada się wound. To oznacza, z tego co pamiętam, owinięty między innymi.
lecieli, lecieli, aż bez większych przeszkód
Delete, tak. Alt Control Delete zamiast delete. O, kamień. To Kamo mi mówił, że... Swoją drogą Kamo, kamień, przypadek nie sądzę. Kamo mi mówił, żebym podniósł kamień.
na
Kamień.
Przepraszam, ale witam w krainie bajek.
Przypadek?
Pytaj o krainę bajek. Hał, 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 hał.
Piękna jest nasza kraina bajek, niezmiernie, jak również zagadkowa i pełna niespodzianek. Na przykład całkiem niedawno roztopił się pałac Królowej Śniegu, a niemal wszyscy zamienili się w żaby, za co serdecznie przepraszam.
Mm, to porażające.
W ostatnim live robiliśmy tier listę postaci z Reksia, więc jeśli kogoś nie znałem, wybierałem go na podstawie wyglądu. Dałem kamień do S. Teraz widzę, że moja decyzja była idealna. Pałac Królowej Śniegu się roztopił, a wszyscy zmienili się w żaby, za co przepraszam, ho ho ho. To się mówię jak myszka Miki.
Nie martw się, czerwony kapturku, znajdziemy kogoś, kto ci go zszyje.
O, dziękuję, panie Krecie.
Mój mózg został wybuchnięty, słuchajcie, kamień mówił nam, że czerwony kapturek został porwany. Chodziło o to, że został rozerwany.
Mm, o nie, nie, nie. O, tak. Mm.
O! Czuję, jakby moje I Q wzrosło o jakieś pięć punktów. Ale spokojnie, na szczęście już spadło.
Witajcie, podróżnicy! Rozpaczam, bowiem moi przyjaciele, krasnoludkowie w liczbie siedmiu wybrali się zbadać podziemia chatki z piernika.
Grymas, o. O. A teraz, moi drodzy, co wy na to, abyśmy przez resztę live'a mówili jak królewna Śnieżka? Dokąd nocą tuptajesz?
O Jeżu też chciałem zrobić piosenkę, gdyż mam napisane trochę tekstu. Wiem, że chciałbym, aby refren brzmiał, że coś w stylu, że każdy wie, że wie, że wierzę. Każdy wie, że wie, że wierzę. Potem jest zwierzę, potem ja się z tego zwierzę i będzie tak huhut z lirycyzmu.
Ty jesteś.
Nikt cię nie posądzi o wywoływanie glitchy w grze, jeśli nie będzie widać gry. Stuk, stuk o skroń.
Nagle
No, a, a to co za y, chaszcze?
LOL.
Reksio postanowił wspiąć się na potężną łodygę.
Chaszcze.
O nie, ja tam nie leżę. Poczekam tu sobie, może się zdrzemnę nieco.
Wyczuwam nową irytującą mechanikę.
Posuniesz się? O,
Może nie będzie okropna.
Two seconds later.
Niech to się już skończy. Ta muzyka jest w porządku, ale jednocześnie jest taka tyle monotonna, że kojarzy mi się z utknięciem na jednym niezbyt ciekawym levelu przez godzinę. Pod tym względem pasuje. Myślę nad sucharem. Jakie są suchary o żabach? Suchary o żabach wymyślamy.
No więc?
Żaby było dobrze. Żaben problem. O! Fraku pisze bardzo żabawne. Nocna Furia pisze, kumam ten żart. Próbuję wepchnąć tego kota do miodu, ale on ciągle daje chodu.
Czymś z buta?
Czy to jest w ogóle wykonalne? Jak złapię tego kota, chyba go walnę. Okej, Szewczyk jest szczęśliwy.
I hops.
Jeśli Dratewka jest szczęśliwy, to ja też jestem. Swoją drogą na ostatnim live mieliśmy dyskusję o tym, że Dratewka i Szewczyk, który zabił Smoka Wawelskiego, to dwie różne postaci. Nawet udowodniłem to poprzez Wikipedię.
Sprytny Reksio postanowił wykorzystać beczkę siarki na sposób dotychczas nieznany w krainie bajek.
Hmm, nie znam tego sposobu. Przepraszam, czy to aby na pewno bezpieczne?
No i to by było na tyle, jeśli chodzi o twoją słynną chatkę z piernika, mój drogi gadający kamieniu.
Nie. Cóż, cieszę się, że w tym świecie wszyscy mają odporność na eksplozję. Powiem wam, labirynty są spoko, według mnie. Znaczy ten, ten jest prosty, to dlatego tak mówię. Poza tym dużo spędziłem w dzieciństwie czasu w labiryntach Aidem Media, ponieważ była cała kampania z nimi w, w grze o Robin Hoodzie i było tam siedem labiryntów. Dobra, Reksio na pomoc. To brzmi jak nazwa gry, Reksio na pomoc. To by było na tyle, jeśli chodzi o twój dom z piernika, gadający kamieniu. Powiedział gadający kret, przedawkowałem dragi.
Ostatnie ptaszysko zachwiało się i padło.
O.
Reksio znów mógł cieszyć się ze zwycięstwa.
O. Proszę, Melochanka. Wierzę, że w żarcie.
Wybuchnąć nie prze...
Wierzę w żarcie, wierzę w żarcie, tak. Myślałem swego czasu bardzo dużo homofonów, że chciałem z nich ułożyć piosenkę. Na przykład dam ci lekcję zagorzałą, jak nie gonić za gorzałą. Cholesterol.
Minąwszy olbrzyma, bohaterowie wkroczyli na obszerną polanę.
O nie, to Szreksio.
Toż to słynny Szreksio! No kto by się spodziewał?
O ile zrozumiałem, chcesz opuścić krainę bajek, tak? O, bo czujesz, że tu nie pasujesz, tak?
Przepraszam, że się wtrącę. Wyruszasz w szeroki świat, Sz- Szreksiu? Fascynujące.
Jeśli znajdziemy ci przyjaciela...
Znaleźć swoją Fionę. Okej, towarzysz podróży.
Mam tu dla ciebie idealnego przyjaciela, towarzysza wszelkich podróży. Szreksiu, poznaj gadający kamień, który mówi.
Przepraszam, mogę coś powiedzieć?
Daj mu kosz, domyśliłem się.
Nie.
O! O!
Mm, o.
Moja wiara w ludzkość została właśnie przywrócona.
Ha, ha, ha. La, la, la.
Nasz gatunek jednak ma przyszłość, ponieważ istnieją gry z Reksiem.
A oto...
Ale Kretes mistrz roastu.
Na środku bowiem stała tajemnicza dynia.
Dynia? No chyba lampa. No to taka, taka lampa Aladynia, rzekłbym. No właśnie, mi też się tak coś kojarzy.
O nie! I jednocześnie o tak, lampa Aladynia. O nie. Nawet moje rady tu nie pomogą. Wiesz, że masz przerąbane w Reksiu, kiedy nawet rady Kamo nie pomogą. Nie da się tego pominąć, niestety nie. Przyszłam do sklepu, a ten dalej tego etapu przejść nie może. Lols. <laughs> Okej, gra się zgliczowała. Czy znikniemy poza planszą? Nie, nie znikniemy. Do... Dojdziemy w ten sposób do końca, ponieważ gra się zgliczowała. Niestety wątpię, że kiedy dojdziemy do końca, to powie nam, tak, przeszedłeś ten etap, aczkolwiek gdyby tak było, byłoby to bardzo wygodne.
Przed nami siedziba Waldimorsa.
Podróż dobiegła końca. Wkrótce Reksio i Kretes mieli poznać samego Waldemara Morsa.
No, nie mogę się doczekać.
Poczekam tu na was.
Cóż mogę powiedzieć, jestem mistrzem, mistrzem gry w Reksiu i zrobiłem to nawet nie dotykając klawiatury, więc... Szacunek? E, raczej, lol. <laughs> Wait, that's illegal. Liczę na glitche. Smokręt olał to wszystko i przeniknął przez wyspy. Dobry ziomek Smokręt. Nawet kiedy grze nudzi się oglądanie twojego cierpienia.
Witam, jestem Waldemar Mors, nauczyciel zaawansowanej magii. Oto zaklęcia, których mogę ci nauczyć.
Zapytaj o drób chaosu. Hał, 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 hał.
Mam pewną hipotezę. Kraina czarów utrzymywana jest w równowadze dzięki wszechobecnej mocy magicznej. Jeśli ktoś spróbowałby skupić, zgromadzić, zassać całą moc magiczną, powstałaby pustka, a taką pustkę mógłby wypełnić chaos. Myślę, że ponury drób, o który pytasz, reprezentuje właśnie chaos. To znaczyłoby, że ktoś kradnie moc magiczną, a tym kimś może być tylko jeden z nas, jeden z siedmiu czarodziejów, zdrajca.
O matko!
Gra ma ciekawszą fabułę i bardziej rozbudowany system magiczny niż Harry Potter?
W grze właśnie szukamy, kto jest tym, który tak potwornie mąci. I to zawsze jest jeden z tych siedmiu czarodziejów i to jest losowe. I chodzi o to, że dzięki temu, że wszyscy nauczyciele mają ten sam głos, dzięki temu zawsze też ten, który ten tak potwornie mąci, również będzie mógł mieć ten sam głos. I to jest po prostu sprytna zagrywka od strony twórców. Wcale nie dlatego, że nie chciało im się robić różnych dubbingowców.
Poznajcie mężnego Lovelasa! Każda wiewióra chciałaby go za męża.
No bardzo mi miło. Jestem Kret Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Okej.
To mój druh Bobromir, słynny siekacz, który prowadzi nieustającą walkę bobra ze złem.
Walka bobra ze złem.
Turum, tum, trum.
Okej. Wiecie co? Smokręt, latanie na miotle, to wszystko było tego warte. Dlatego suchara to było warte.
Jestem Bulbobagniś, skromny hommit podróżnik.
No bardzo mi miło.
Bulbobagiś.
Jestem Kret Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Oh. Oh.
Turum, tum, trum.
Przeżywam teraz ból, bulgot wewnętrzny, kreatywny, twórczy.
Ten pan to Mimli, znany stąd, e, stąd, że roztacza wokół siebie szczególną e, aurę.
Znany swąd. Okej, okej. Z każdym momentem to cierpienie na smokręcie i miotle jest, było coraz bardziej tego warte. Tylko
Uwaga! Naraz do łódki wejdą nie więcej niż dwie zwierzę.
Ojej, widzę orki! Patrolują rzekę. Uważaj, Bobromirze, żeby w nie nie wpłynąć.
wiecie co? Mam, mam refleksję. To jest trzeci raz podczas tego live'a, kiedy miałem ten masywne poczucie ulgi, że to już koniec. No to nie wiem, czy to dobrze świadczy o tej grze.
Nie zostawiajcie mnie tu razem z Reksiem! Boję się, że mnie pożre!
Gdy tylko zobaczyłem tę łuskę, pomyślałem, że to będzie ta mechanika. Tak wygląda twarz człowieka cierpiącego. Dobrze, czyli nie zostawiamy chomika z Reksiem. Co jeśli wezmę pierwszego Reksia?
W żadnym wypadku nie zostanę tu na brzegu z Lovelasem. Przepraszam, ale nie pozwolę, byś mnie zostawił na jednym brzegu z Mimlim i jego <laughs> aurą.
W ramach odwiecznej walki Bobra ze złem, Bobromir spróbował staranować orki i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
No nie.
W ramach odwiecznej walki naraz ktoś kliknął przycisk restart i niestety trzeba było zacząć całą przeprawę od początku.
Wiecie co zrobię? Kiedy będą z tego funny moments, będę wklejał na, będę wklejał na siebie przekleństwa i będę cenzurował tutaj. Ale nie takie prawdziwe przekleństwa, to będą tylko cenzurowane. To będą tylko dźwięki cenzury i to będzie śmieszne, więc zaczynam w tym momencie.
Dziękuję, to mi pomogło się wyżyć. Dobra.
W ramach odwiecznej walki Bobra ze złem, Bobromir...
Dobrze, Reksio i Kretes zostają na brzegu.
Przepraszam, ale nie pozwolę, byś mnie zostawił na jednym brzegu z Mimlim i jego <clears throat> aurą.
Kretes, sabotujesz naszą misję, mamy Magix do ratowania.
W żadnym wypadku nie zostanę tu na brzegu z Lovelasem.
Okej. Puśćmy to, tak.
W ramach odwiecznej walki Bobra ze złem,
Nie no. Ech. Kojarzycie ten mem Are you winning, dad? Ten ojciec Koraliny z Koraliny, to ja, ja jestem tym ojcem w tym momencie, ja tak wyglądam. Mógłbym praktycznie w tym momencie zastąpić siebie tym ojcem z Koraliny, ponieważ mój stan psychiczny jest mniej więcej bardzo podobny.
Przesuń się!
I swear to God, jeśli jeszcze przez chwilę
Nijak!
No nareszcie.
będzie ta mechanika.
nareszcie drużyna dotarła tam, gdzie chciała dotrzeć.
O, to chyba tu.
Albo mi się wydaje, albo nasza drużyna zatoczyła pierścień.
A mnie się zdaje, że poszliśmy tam i z powrotem.
Zaraz, zaraz, a co ja tu mam w kieszeni?
Uwaga, słyszę, że ktoś się zbliża.
Okej.
Niemożliwe.
Nie może być!
To Barandalf! Barandalf Biały!
Barandalf? Tak, chyba rzeczywiście tak mnie kiedyś zwano.
Okej, okej. Podsumujmy, co się wydarzyło przez ostatnie pół minuty.
Turu, tum, turu,
Moja psycha siadła do tego stopnia, że jej pośladki znajdują się obecnie poniżej poziomu ziemi.
turu, tum, turu,
Tak potężne było to siadnięcie. Tylko po to, żebyśmy zatoczyli koło, żebyśmy mogli usłyszeć to szalnie pas i to po to, żebyśmy mogli usłyszeć kilka sucharów na temat Władcy Pierścieni, jak nasza drużyna zatoczyła pierścień, poszła tam i z powrotem.
bą, bą, bą,
Potem, co ja mam w kieszeni, więc rzucają na, na, nawiązaniami do Władcy Pierścieni jak z karabinu maszynowego, po czym pojawiło się nawiązanie ponownie do Barandolf, Barandalfa Białego i, i nie jestem pewien, czy kocham tę grę, czy jej nienawidzę.
bą, bą, bą. Zapytaj o trup chaosu. Hał, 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 hał.
Okej.
To upiory kurhanów, gęsichanów i kaczek hanów. Ich pojawienie się to znak, że zło odradza się w krainie Bobror.
Kamu mi mówił, że kurhany, gęśchany i kaczkochany.
Tak, czas najwyższy odkryć, kto za tym wszystkim stoi. Ja wiem tylko jedno. Podejrzany ma albo niebieski kapelusz, albo wzorek w gwiazdy. Na pewno nie ma obu.
Mm, to porażające!
Podejrzewam, że ten ostatni kawałek podejrzany ma albo to, albo to, albo nie ma obu. To jest takie coś, co pojawia się losowo, ponieważ ewidentnie brzmiało to jak dograne osobno. Glicze! No to co, co narysujemy?
Oddaję się, nie umiem pisać.
Zapisz, to już było zbyt wiele dla dzielnego psa. I ruszyli.
Więc nie ogarniam. Okej. Okej. I see how it is. I see how it is.
A, ratunku!
Czemu nie?
A, ja nie chcę!
Czemu nie? Czemu nie?
Re, Reksiu! A, to, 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 to już koniec.
Myślę, że mm, tak.
Co, co ja tu robię? A, a, au! A, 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 o, o matku, o, a, ratunku, ałała!
Myślę, że zdecydowanie. Okej, nie wiem, czemu nieironicznie nie idzie mi wcale źle. O co chodzi? Czemu nie idzie mi źle? Niech mi ktoś to wyjaśni.
O, o matku, o, a, ratunku, a, ja nie chcę, Re, Reksiu, a, to, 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 to już koniec.
O nie. Nawet najgorszy moment. Czemu idzie mi tak dobrze? O co chodzi? Czemu idzie mi tak dobrze?
Co, co ja tu robię?
Na Nikore.
A, a, au, a, a, oj, oj, oj.
What the f... Okej, nie idealnie, ale...
A, a, o, o matku, o, a, ratunku, au, au, oj, oj, oj.
Uk. Okej. Ach, cholipka. Dobra.
O, o matku, o, a, oj, oj, oj.
Wygrywamy, wygrywamy, wygramy to, wygramy to, wygramy to, wygramy to, wygramy to, wygramy to, wygramy to.
Zatem czas ich tu wszystkich zgromadzić i zdemaskować zdrajcę. Ja zorganizuję spotkanie komisji śledczej, a ty tymczasem, Reksiu, uporaj się z trzecią falą wściekłego drobiu, która właśnie szturmuje nasz uniwersytet. Mam nadzieję, że wszystko wkrótce się skończy. Hasło do furty to bita śmietana.
No, zgromadzimy, ale najpierw musisz pokonać trzecią falę, hehehe. He, he. Tak, więc wcześniej myślałem, że to Reksio robi te dźwięki, ale to nie Reksio. To te trafiane kuropatwy, czy cholesterol. Oni się tutaj z boku, gdzie po lewej wychodzą kury zagłady, czy, czy inne papugi anihilacji. Skąd?
Ktoś kliknął przycisk restart.
Inne gęsi nie pozwalają mi trafić gęsi, która mnie czaruje.
Świat zawirował.
To była najbardziej koślawa M K w historii, a jednak została zaakceptowana przez grę.
Reksio i Kretes wkroczyli do wspaniałej sali, gdzie właśnie rozpoczynały się obrady komisji śledczej. Pozornie czarodzieje mówili jednym głosem. Pozornie.
Bez wątpienia to jeden z nas. A według mnie za wszystkim stoi grupa trzymająca władzę pierścieni. Jeszcze przed chwilą mówiłeś, że lew, czarownica i stara szafa. Zaraz się wszystko wyjaśni, bo oto widzę, dołącza do nas wybraniec z wynikami śledztwa. Ciekawe, kto to? Na pewno nie ja, ani ja. Reksiu, czy wiesz, kto z nas, oprócz mnie, jest tym, kto tak potwornie mąci?
Okej, lew, czarownica i stara szafa, I C I C. Wszyscy mają herbatkę. Szanuję, szanuję. Ten, to ujęcie zostało wykorzystane w miniaturce.
Właśnie wstawiłem siebie tutaj pomiędzy Baran Dalfa i Burektora.
Tak, to burektor Mateusz.
Okej.
Nie macie na mnie dowodów.
Okej, okej.
No dobrze, pokażcie mi tę kartę. Wytłumaczę wam jej działanie. Każdy z nas siedmiu czarodziejów podzieli się z wami swoimi podejrzeniami. Po rozmowie z czarodziejem karta uaktualni się automatycznie. Kliknij w wizerunek czarodzieja, aby ponownie wysłuchać jego podpowiedzi i zobaczyć, którzy czarodzieje w świetle tej podpowiedzi są podejrzani, a którzy nie. Kiedy porozmawiasz już z całą siódemką i wyświetlisz wszystkie podpowiedzi, okaże się zapewne, że nikt nie jest podejrzany. Ale pamiętaj, ten, który tak potwornie mąci, kłamie. Jeśli po wyłączeniu jednej podpowiedzi pojawi się jeden podejrzany i będzie to ten sam czarodziej, którego właśnie wyłączyłeś, bam! To będzie z pewnością ten, który tak potwornie mąci.
Mówią, że Snake. Czemu Snake?
Karta zamigotała, zafurczała i nagle stało się jasne, że tym, który tak potwornie mąci, jest...
O.
Docent Serpentus Snake.
Aha! Wiedziałem! Niemożliwe! Wiedziałem! Wiedziałem! Jak mogłeś? <laughs> Tak, to ja! Zwodziłem was tak długo, naiwniacy! <laughs> Ale już za późno, za późno! Otóż otworus, czary mary, bec!
Zaśmiawszy się okrutnie, zdrajca czmychnął przez czasoprzestrzenny portal.
A to drań.
Nie namyślając się długo, Reksio i Kretes podążyli za nim.
Okej, okej. Surreaktor z tej strony, mam nadzieję, że wam się podobało. Będzie jeszcze trzecia część tej serii, ale na tym etapie gra szybko nam się zgliczowała i nie pozwalała przejść dalej, więc resztę historii obejrzeliśmy po prostu na YouTubie z kanału Kret Kretes Records, więc wkrótce wrzucę nie granko, a reakcję na to, co się wydarzyło potem. Bardzo dziękuję za wszelkie wsparcie, które od was otrzymuję i miłego dnia.